Dobra gala, konkretna gala, poza rozstrzygnięciami, które są spodziewane i które nikogo nie zaskoczą, powinna mieć jedno objawienie, jedną niespodziankę przynajmniej. Jeśli chodzi o galę Ekstraklasy, taką niespodziankę mieliśmy w kategorii trener sezonu. Trenerem sezonu nie został Jacek Magiera z Legii Warszawa, trenerem sezonu nie został Michał Probierz z Jagiellonii Białystok, tylko został nim Jakub Bartoszek z Korony Kielce. Zaskoczenie było kompletne i szczere?
Na pewno szczere. Na pewno szczere zaskoczenie, tak jak już mówiłem. Sama nominacja
Dała frajdę.
była dla mnie dużą nagrodą i dużym wyróżnieniem, a już zdobycie tej nagrody jest po prostu totalnym zaskoczeniem.
Zaskoczenie jest, ale nagroda trafiła jednak w godne ręce. Jest wielu takich, którzy twierdzą, że nie sposób zrobić dobry wynik, jeśli ma się duży potencjał w drużynie. Koronę nikt o wielki potencjał nie podejrzewał, a tymczasem udało się wyzwolić w nich coś, co spowodowało, że mecze zespołu z Kielc oglądało się z przyjemnością.
No jak się okazało, chłopacy potrafią grać w piłkę i to mnie cieszy. Ale tak jak mówiłem, tego nie udało się stworzyć samemu, tak? Bo było duże zaufanie ze strony prezesa, ciężka praca całego sztabu, mojego trenerskiego, a przede wszystkim no, piłkarze, no bez nich byśmy nic nie byli w stanie zrobić.
No, z tym zaufaniem ze strony prezesów to wiadomo, że to różnie bywa.
A tu akurat tutaj, jeżeli chodzi o prezesa Paprockiego, osobę, która mnie zatrudniała, ściągała do Kielc, no zaufał i uwierzył w te wszystkie pomysły, tak? I cieszę się, że to zdało egzamin.
Poza tym, że w przypadku Macieja Bartoszka mamy chyba do czynienia z największą niespodzianką, jeśli chodzi o galę Ekstraklasy, to mamy też do czynienia chyba z największym paradoksem, bo trofeum trafia w ręce człowieka, który żegna się z pracą w Kielcach. Wciąż nie jesteśmy w stanie tego pojąć.
No ja do końca też nie, ale no cóż, <laughs> taka jest praca trenera. No, zmienił się właściciel. Właściciel widocznie ma inną wizję, no i trudno, no trzeba się z tym pogodzić. No jak to się mówi, o gustach się nie dyskutuje.
Ale może możemy podyskutować o emocjach, o uczuciach. Był płacz w szatni Korony, kiedy już było jasne, już było wiadome, że Maciej Bartoszek w Kielcach zostać nie może?
Znaczy przede wszystkim chwilę takiego maksymalnego wzruszenia to były na ostatnim meczu u siebie. To było przed meczem z Legią Warszawa, to pożegnanie. Później pożegnanie zrobione jeszcze przez zawodników dla całego sztabu. No to były piękne chwile i wspaniałe emocje.
Ostatnie pytanie, ale pewnie najtrudniejsze, trenerze. Co teraz? Dokąd teraz? Quo vadis, Macieju Bartoszku?
O, sam bym chciał tak ostatecznie to wiedzieć. Mam nadzieję, że ta sytuacja wyjaśni się w tym tygodniu i będzie wszystko wiadomo.
Trzymamy mocno kciuki, niech się uda, bo to naprawdę najlepszy trener sezonu 2016-17. Bez pracy z pewnością nie zostanie. Jacek Kurowski, oddaję głos.